Ostrowianie przyjechali tutaj od początku, bardzo dobrze jechali. Cały piątek tutaj jeździłem, całą sobotę. Muszę zacząć wygrywać starty, bo to jest mój główny problem. Tego cały czas mi brakuje i mimo że ta jazda, tak mi się wydaje, jest lepsza niż w tamtym roku, to wyniki są dużo gorsze.
Przed nami kolejne trudne zadania, wyjazdowy mecz z Łodzią, no ale chyba trzeba nabrać tej ambicji, woli walki, żeby tam powalczyć mimo wszystko, mimo naszych osłabień, braku Dimitriego Berże o pełną pulę.
Tak, no zdecydowanie. Myślę, że e, jesteśmy zawodowcami, więc każdy e, zbierze siły mentalne e, i będzie się odbudowywał, żeby jechać lepiej. E, Za tydzień e, wejdziemy znowu ze świeżością. Musimy, nic się złego jeszcze nie dzieje tak naprawdę, więc e, spokojnie trzeba do tego podejść i pracować dalej.